Dziś w nocy prezydent USA Donald Trump zamierza ogłosić nowe informacje dotyczące kontrowersyjnej umowy z Ukrainą. W obliczu wstrzymania amerykańskiej pomocy wojskowej, Ukraina stara się zacieśnić współpracę z kluczowym sojusznikiem poprzez eksploatację surowców mineralnych. Oczekiwane wieści mogą zrewolucjonizować relacje między oboma krajami.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Według doniesień przekazanych przez agencję prasową Reuters, w nadchodzącym przemówieniu skierowanym do amerykańskiego Kongresu, które ma odbyć się z wtorku na środę według polskiego czasu, prezydent Stanów Zjednoczonych zamierza podzielić się istotnymi wieściami dotyczącymi umowy z Ukrainą. Informacje te mają zostać ogłoszone pomimo intensywnego piątkowego spotkania w Białym Domu, które zakończyło się nieprzyjemną sytuacją, prowadzącą do wyproszenia prezydenta Ukrainy, Wołodymyra Zełenskiego. Donald Trump planuje wygłoszenie istotnego komunikatu w związku z wstrzymaniem pomocy wojskowej ze strony Stanów Zjednoczonych, co zmusiło Ukrainę do poszukiwania nowych dróg umacniania współpracy z jednym z kluczowych partnerów. Projekt umowy mógłby stać się znaczącym krokiem w kierunku wzmocnienia więzów partnerskich, otwierając różnorodne możliwości dla obydwu krajów. Trump ma w planie ogłoszenie tego porozumienia podczas swojego wystąpienia wieczornego, które odbędzie się przed Kongresem we wtorek, 4 marca, chociaż dokument ten nie został jeszcze formalnie podpisany. Atmosfera znacznie się ożywiła w Białym Domu, kiedy rozmowy dotyczące porozumienia w zakresie współpracy w wydobywaniu ukraińskich zasobów naturalnych, które miały być sformalizowane w miniony piątek, nie zakończyły się pozytywnie. Spotkanie między prezydentem USA Donaldem Trumpem a jego ukraińskim odpowiednikiem Wołodymyrem Zełenskim doprowadziło do sporu, który zakończył się nieprzyjemnym wyrzuceniem ukraińskiej delegacji z Białego Domu. Prezydent Stanów Zjednoczonych odzyskał równowagę po całym zamieszaniu i stwierdził, że zauważył, iż Wołodymyr Zełenski może nie być gotowy na zawarcie pokoju, zwłaszcza jeśli Ameryka zdecyduje się na aktywne zaangażowanie, ponieważ obecność USA daje mu znaczącą przewagę w rozmowach. Amerykański przywódca podkreślił swoje intencje, pisząc, że nie zależy mu na osiągnięciu przewagi, lecz na osiągnięciu trwałego i sprawiedliwego pokoju. Wydarzenia te świadczą o tym, jak złożone i dynamiczne są stosunki między oboma państwami oraz jak wiele czynników wpływa na ich budowanie i podtrzymywanie na dłuższą metę. W ostatnich godzinach pojawiły się nowe, nieoficjalne informacje, które przekazała agencja Reutera. Doniesienia sugerują, że Donald Trump zamierza przedstawić swoje stanowisko podczas przemówienia, które planowane jest na noc z wtorku na środę. Tymczasem Wołodymyr Zełenski postanowił podzielić się swoimi przemyśleniami na temat niedawnych wydarzeń w Białym Domu. W swoim wpisie, który opublikował na różnych platformach społecznościowych we wtorkowe popołudnie, prezydent Ukrainy stwierdził, że spotkanie w Waszyngtonie, które miało miejsce w piątek, nie przebiegło zgodnie z planem. Wyraził również swoje ubolewanie nad zaistniałą sytuacją i zaznaczył, że nadszedł czas, aby podjąć kroki w kierunku poprawy relacji.
Dodał, że Ukraina pragnie, aby przyszłe kontakty i współpraca były naprawdę rzeczowe i owocne. W odniesieniu do planów dotyczących umowy poświęconej surowcom i aspektom bezpieczeństwa, Ukraina podkreśliła swoją gotowość do jej podpisania w dowolnym momencie i w każdym formacie. Zełenski wyraził przekonanie, że takie porozumienie może stanowić ważny krok w kierunku większego bezpieczeństwa i zapewnienia solidnych gwarancji. Wyraził również nadzieję, że umowa ta będzie działać efektywnie i skutecznie przyniesie pożądane rezultaty. Początkowe założenia przewidywały, że specjalny fundusz, kontrolowany przez Stany Zjednoczone, otrzyma aż 500 miliardów dolarów pochodzących z eksploatacji ukraińskich zasobów naturalnych. W kolejnych negocjacjach jednak omawiano zmianę tych warunków, tak aby fundusz stał się wspólną własnością obu krajów i był przeznaczony na inwestycje oraz odbudowę infrastruktury Ukrainy. Szczegółowe warunki tej współpracy miałyby zostać określone w kolejnej umowie w przyszłości. To interesujące, że Ukraina jest jednym z głównych posiadaczy zasobów mineralnych w Europie. Wielość złóż takich surowców jak lit, tytan czy nikiel ma ogromne znaczenie dla nowoczesnych technologii. Eksperci wskazują, że dostęp do tych zasobów może stanowić dla Stanów Zjednoczonych strategiczne rozwiązanie, pozwalając im uzyskać niezależność od dostaw z Chin. To otwiera nowe perspektywy zarówno dla Ukrainy, jak i USA w kontekście współpracy gospodarczej i politycznej. Zmiany czasu w marcu tradycyjnie wywołują dyskusję, czy będzie to już ostatnia korekta tego typu. Świat wciąż z niecierpliwością oczekuje wieści na ten temat, lecz tymczasem media, z agencją Reuters na czele, skupiają się na innej doniosłej kwestii. W noc, kiedy z wtorku robi się środa, Donald Trump zaplanował ogłoszenie kluczowych postanowień dotyczących nowego porozumienia o eksploatacji ukraińskich zasobów mineralnych. Dokument ten, w obecnej formie współpracy z Ukrainą, prezydent Stanów Zjednoczonych przedstawi podczas swojego orędzia o stanie państwa, które skierowane będzie do całego amerykańskiego Kongresu. To pierwsze jego wystąpienie w tej szczególnej formule podczas drugiej kadencji urzędowania. Jednakże jak dotąd, ani Biały Dom, ani też ukraińska ambasada w Waszyngtonie nie zechciały skomentować tych doniesień dla agencji Reuters, pozostawiając wiele pytań bez odpowiedzi. Zainteresowanie porozumieniem nie wygasło, na co wskazywał we wtorek wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J.D. Vance. Z jego słów wynika, iż naród amerykański zasługuje na jakąś formę rekompensaty za znaczne środki finansowe, które zostały zainwestowane w Ukrainę. Zauważył on także, że część pomocy wysyłanej przez państwa europejskie ma charakter zwrotny, co w jego ocenie jest nieco ironiczne i w jakiś sposób uwłacza amerykańskiemu społeczeństwu. Wyraził zdziwienie, że Europejczycy czerpią większe korzyści z obecnej sytuacji niż obywatele Stanów Zjednoczonych, co z kolei wywołuje w nim poczucie niesprawiedliwości. Te uwagi wygłoszone zostały na senackiej mównicy i wydają się jedynie podsycać dyskusję na temat amerykańskiego zaangażowania w regionie.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.